Hej widzowie, jak obiecałam, będzie teraz film o roślinkach, bo obiecałam, że będzie. W najnowszym filmie wytłumaczyłam, dlaczego się zmieniła zmiana planów i teraz takie są, że teraz będzie pierwszy z roślinami, ale już zapraszam do oglądania. Muszę sobie najpierw do tych roślinek pójść. Przedstawię Wam na początku drzewko szczęścia moje. To jest to drzewko szczęścia. Niestety drzewko szczęścia opadło. Jakby u mnie ono już, jakby u mnie jakoś drzewko szczęścia nie rośnie. Chociaż walczyłam, żeby, no wiecie, przeżyło to jakoś, no nie wyszło. Jakoś chyba miało za mało wody, albo za dużo, albo po prostu się u mnie nie przyjęło. Tutaj Wam pokażę te drzewko. Te drzewko już bardzo dużo jest u mnie i bardzo je kocham. Pięknie się rozrasta, ma wodę i wszystko, więc ogólnie no, ono jest piękne. No jak dla mnie jest piękne i nie wiem, jak to dokładnie kwiatek, ale jest piękny. Tutaj mamy już taki nowy kwiatek, który już Wam pokazuję. Taki nowy. On już oczywiście więdnie, on jakby ma wodę, no ale wiecie, już na zimę kwiatki trochę więdną, bo są zimniejsze temperatury i w ogóle, więc on już trochę więdnie tu, ale spoko, ma wodę i wszystko. Tutaj jeszcze mam grzybka takiego, a to jest jak coś, tu wodę nalewam i pryskam takie małe kwiatki, które nie potrzebują tyle wody, ale ogólnie to jak dla mnie ten kwiatek jest też piękny, mimo to, że już właśnie opadają mu liście i w ogóle. To jest kwiatek, którego już dawno dostałam i dużo już o mnie siedzi, ale się bardzo dobrze rozrasta. Też nie wiem, jaki to kwiatek, tak samo jak tu nie wiem, jaki to kwiatek. Po prostu nie znam wszystkich swoich kwiatów, ale jak dla mnie on jest piękny. Bardzo dobrze się u mnie rozrasta i w ogóle bardzo dobrze się rozrasta u mnie. A tutaj mamy taki kwiatek, o ten. On był większy, ale podzieliłam go na dwie części, bo trochę już w doniczce był za dużo. Tutaj, a tu jest jego druga część. A tu nie wiem, jaki kwiatek w ogóle jest zasadzony, ale i tak jest piękny. I w ogóle, więc się cieszę, że go też mam i się u mnie dobrze rozrasta.
Tutaj macie jeszcze z góry podgląd na wszystkie kwiaty. Ten różowy jak coś, to był taki kwiatek, ale po prostu zerwany z ogródka na ozdobę go postawiłam, więc i tak by nie przeżył. A tu to normalnie po prostu kwiatek gubi liście, no bo wiecie, no nie będzie kwit cały, więc to jest normalne, jak coś u tego kwiatka, wszystko jest z nim dobrze. Tutaj macie z góry podgląd na wszystkie kwiaty. O, a tu jest jeszcze aloes. Aloes też dobrze u mnie rośnie. A tu po prostu zamaczałam listki, żeby może coś z tego wyrosło w tym kieliszku, ale nie wyrosło. Jeszcze tu macie podgląd na wszystkie kwiatki jeszcze raz. No i nie wiem w sumie co tu mówić dużo, no bo nie mam co mówić prawie w ogóle. Więc chyba już się z wami pożegnam. I pa pa.